Siemano Wiślaki. Gdzie macie czerwone koszulki, bo
Bez nich nie wejdziecie na młyn, my bileciki już mamy.
my bileciki już mamy. Też mam bilet, no i bezrękawnik obowiązkowo czerwony.
A ja nie idę.
Nie świruj, poszukaj. Jak nie znajdziesz, to ci jakąś pożyczę. Ale na meczu musisz być.
Jak można nie mieć koszulki Wisły?
No.
Może jest zapasami. Ha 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 ha.
Pejsowaty. Ha ha ha. Nie róbcie sobie jaj z niego, bo ma więcej wyjazdów niż wy razem wzięci. A co wy chłopaki nie jedziecie dzisiaj na meczyk? Nieładnie. Oj nieładnie. Tak się bawią ludzie, wtedy kiedy Wisła gra, tak się bawią ludzie kiedy wygrywa.
Morda grubasie, bo żeś się zjarał na solce i wyglądasz jak czarnuch.
Miłego oglądania w telewizji, będzie super. Ha ha.
Porobimy fotki ha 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 ha.
Ha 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 ha. Tak się bawią ludzie, wtedy kiedy Wisła gra, tak się bawią ludzie kiedy wygrywa, tak się bawią ludzie, wtedy kiedy Wisła, tak się bawią ludzie kiedy wygrywa. Kto wymyślił, że bez koszulki nie ma wejścia na młyn?
Nie wiem kto, ale od następnego meczu trzeba się dostosować.
Proste, że tak. Wszyscy na czerwono.
Na.